Czy kiedyś uczyliście grać szczury w DOOMA? Właśnie dzisiaj o tym będzie, trochę A I i Apple'a. Będzie fajnie. Ale tak, dostaliśmy szczury grające w DOOMA przed G T A sześć. I w ogóle ten cały projekt trwa od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czajcie, ktoś od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uczy grać szczury w DOOMA. A ty przez trzy miesiące nie potrafisz regularnie chodzić na siłownię. Mogę tak w końcu mówić, bo to mój szósty miesiąc. Jeszcze co najlepsze, one są tam uczone na AMOLEDach, czyli na monitorach lepszych niż ja mam w domu. Także jest to w sumie ciekawe. Oczywiście nie chodzi o to, żeby je nauczyć grać fabułę, bo wiadomo, tego się po prostu nie nauczą. Chodzi, żeby udowodnić, że ta platforma jest łatwa i w ogóle, ale czy to nie jest czasem nieetyczne? Podobno są uczone metodami nieinwazyjnymi, bez ingerencji chirurgicznej, a za wykonanie jakiejś akcji typu strzelanie dostają słodką wodę. Ciekawe? Pewnie nie tak jak następny news. Wyciekły plotki na temat iOS dwadzieścia sześć cztery, dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. I tak, żeby nie przedłużać, te najważniejsze rzeczy, które trafią do dwadzieścia sześć kropka cztery. Automatyczne uzupełnienie danych swojej karty w Apple Passwords, redesign Apple Health i podobno ma być wprowadzona subskrypcja Apple Health Plus. Kolejna subskrypcja, fajnie. Ostatnio się w ogóle pozbyłem dziewięćdziesiąt procent subskrypcji. Polecam w ogóle mocno przejrzeć wasze subskrypcje. Jeżeli tego nie zrobiliście, to zróbcie to, bo zaoszczędzicie dużo. Precyzyjna lokalizacja AirPodsów na zewnątrz w apce Find My. Bardziej spersonalizowana Siri dzięki Apple Intelligence. Czy będzie mówić po polsku? Nie. Wiem. Choć się domyślam. Są jeszcze plotki na temat iOS dwadzieścia siedem. Podobno będą ulepszenia aplikacji zdjęcia i AirPodsy mają się lepiej parować. A w iOSie dwadzieścia osiem mają być nowe metryki śledzenia snu dzięki Apple Watchowi. W ogóle muszę być z wami szczery, nikt w sumie mnie o to nie prosił, nikt nie mówił, ale jest to chyba la barter. I przy okazji tej informacji muszę powiedzieć, że to jest współpraca, gdzie druga strona nie wie, że o niej wspomnę. Po prostu użyczam nowego studia pancernika, w sensie ono się jeszcze buduje. Ale przy okazji też tej informacji chciałem powiedzieć, że ja tu pracuję w sumie tak na co dzień i mam dostęp do magazynu, mam dostęp do produktów. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jakieś produkty z oferty właśnie pancernika tutaj na kanale z szczerą recenzją, to piszcie, bo czemu by nie? I czemu by nie kupić teraz monitora od Apple? Ha, ciekawe. Mowa o wersji dwudziestosiedmiocalowej, bo na wiosnę ma wyjść nowa wersja tego monitora właśnie z między innymi mini L E D-em, ProMotion, czyli będzie wspierać sto dwadzieścia herców oraz wsparciem z H D R. Chyba cool. Dobra, skończmy z tym Apple. iPhone osiemnaście Pro i osiemnaście Pro Max będzie miał w lewym górnym rogu kamerkę oraz Face I D pod ekranem i dwunanometrowy procesor. Dobra, ale co to zmieni? Nic, bo Samsung jako pierwszy zastosuje dwunanometrowy procesor w telefonie. I w sumie dosłownie kilka dni temu, właściwie chyba wczoraj, albo przedwczoraj, jak to oglądacie, gruchnęła wiadomość, że Exynos dwa tysiące sześćset, który trafi do nowych S S dwadzieścia sześć, będzie właśnie tym, tym pierwszym. I co on w ogóle też zmieni, bo jest jedna ciekawa informacja, no wiadomo, będzie miał lepszą wydajność, ale będzie wspierał i obsługiwał jeden osobny, nie, nie że ogólnie całość, tylko jeden osobny aparat do trzystu dwudziestu megapikseli. Po co? Nie mam pojęcia, ale może kiedyś Samsung to wykorzysta.
A i będzie miał podobno A I wydajniejsze, to jakieś tam obliczenia o sto trzynaście procent. Ciekawe, czy Spotify lubi tak A I. I dlaczego o tym mówię? Bo na Spotify'u codziennie wpada trzy tysiące podcastów wygenerowanych tylko i wyłącznie przez A I. Czajcie to? Wygenerowanie jednego takiego podcastu kosztuje aż jednego dolara. A żeby jeden taki właśnie podcast się zwrócił, to wystarczy dwadzieścia odsłon i już się zwraca. I dlaczego mówię, że trzy tysiące to tak dużo, skoro to jest cały Spotify, to jest multum? Multum treści, bo to robi tylko jeden startup. Jedna firma się tylko tym zajmuje. I to jest w sumie takie trochę straszne. Okej, ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale teoria martwego internetu jest już taka bardziej realna. Chociaż obstawiam, że nikt tego tak na poważnie jakoś bardziej nie słucha, mam nadzieję. Wyszły pierwsze rendery składanego iPhone'a. Jako rzetelne i nigdy nie oszukujące źródło informacji, muszę zaznaczyć. Ja bym temu nie ufał, ale pokazuję, aby być pierwszy i chwalić się za rok, że miałem rację, albo o tym nie wspominać. Nie no, takie śmieszki, ale tu możecie zobaczyć, jak on faktycznie wygląda. RAM podrożał! Prawdopodobnie to wszystko potrwa do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, ale na sam koniec warto wspomnieć, że polska firma rodowita GoodRAM, i tak wspomniałem o RAM-ie tylko dlatego, bo tam w nazwie jest RAM, stworzyła najbardziej pojemny dysk S S D i jest to w sumie warte wspomnienia, bo jest to polska firma i trzeba wspierać takie, e, przedsięwzięcia. Więc możemy być dumni, bo stworzyli dysk, który ma prawie sto dwadzieścia trzy terabajty. Kosmos totalny. Gratulacje. I na dosłowny koniec mam dwa szybkie newsy, obydwa związane z polityką, tak żeby sobie zepsuć humor na koniec. Jak cudownie. Rząd U S A zbanował czcionkę Calibri, bo poprzednicy ich używali. Teraz się przeniesie chyba na New York Timesa, bo bardziej poważnie wygląda. A Wielka Brytania prosi Google'a, aby usuwała fotki z nagością. Dobra, pewnie teraz powiecie, że kolega wam powiedział, że one już i tak są zamazywane. Tak, ale perna, perma, ale permanentnie, dla osób niezweryfikowanych wiekiem po prostu i dla tych, którzy nie posiadają subskrypcji na tym kanale. Dziękuję.